Cześć, jestem Wiktor i zapraszam Ciebie do naszej malutkiej przygody. Usiądź wygodnie, a ręce połóż na kolanach. Zrób wdech przez nos, wstrzymaj oddech, a teraz powoli wydychaj, również przez nos. Wdech i wydech. Oddychaj tak głęboko i powoli. Połóż jedną rękę na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Poczuj, jak obie dłonie poruszają się w górę i w dół podczas wdechu i w dół podczas wydechu. Poczuj, jak twoje dłonie poruszają się wraz z klatką piersiową i brzuchem. Uważnie przyglądaj się temu przez kilka oddechów. A teraz podnieś palec do ust i wyobraź sobie, że to jest płonąca świeca. Podczas wydechu bardzo powoli wypuszczaj powietrze przez usta. Poczuj powietrze na swoim palcu. Wyobraź sobie, że dmuchasz wystarczająco dużo powietrza, aby płomień świecy migotał, ale nie na tyle, aby go zgasić. Trzeba dmuchać bardzo delikatnie. Kiedy robisz wdech, wdychaj również przez usta i wyobraź sobie, że płomień świecy migocze i pochyla się w twoim kierunku. Gdy wydychasz, płomień migocze i odchyla się. Wyobraź sobie płomień świecy ruszający się z każdym oddechem, który bierzesz. Oddychaj tak przez chwilę, aż znowu mnie usłyszysz. Połóż ręce na kolanach. Ręce i nogi są bardzo luźne i zrelaksowane. Znowu oddychamy przez nos. Wdech i wydech.
Wyobraź sobie, że twoje ciało zamieniło się w balon. Z każdym wdechem balon robi się większy. Z każdym wydechem robi się mniejszy. Z wdechem twoje żebra rozszerzają się na boki jak balon, rozszerzając się. A potem wypuść powietrze, jak balon, który się opróżnia. Balon rozszerza się, a potem powietrze z niego ucieka. I jeszcze raz. I jeszcze. Wyobraź sobie, że napełniasz balon, żeby został jak największy. Zrób wdech, jeszcze jeden i jeszcze. Balon jest większy, większy, większy. Zrób wydech i wyobraź sobie, że puszczasz balon, aby leciał wokół pokoju, gdy powietrze z niego ucieka. Poczuj, jak twoje ciało odpręża się, jak pusty balon. Oddychaj teraz spokojnie, głęboko. Wdech, wydech. Wdech, wydech. A teraz zobaczmy, jak długo potrafisz wydychać powietrze. Najpierw zrób wdech, a teraz wydech. Bardzo powoli. Wydech, wydech, wydech. Kiedy nie możesz już wydychać powietrza, zrób kolejny wdech, a następnie bardzo powoli wydychaj powietrze. I zrób tak kilka razy. Świetnie ci poszło. Przez kilka następnych chwil po prostu zrelaksuj się, odpocznij. Dobrze jest się zrelaksować. To była świetna przygoda. Do usłyszenia. Jeśli interesuje Cię spersonalizowana do Twoich potrzeb medytacja lub aktualności o wyjazdowych kursach medytacji, zapraszam na stronę wiktor szynkaruk kropka p l.